Witajcie kochani, dzisiaj porozmawiamy o filmie Obcy Romulus, który został wyprodukowany w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Ogólnie umiejscowienie tego filmu jest mniej więcej po pierwszej części, czyli tej z siedemdziesiątego któregoś roku, i nasi główni bohaterowie znajdują się jakby na takiej bazie korporacji, gdzie muszą pracować i gdy wypracują ileś tam lat, będą mogli wyjść na wolność. Jeśli tak się nie stanie, będą musieli cały czas pracować, ale niestety okazuje się, że nasza główna bohaterka, kiedy idzie właśnie, aby móc wydostać się jakby z tej korporacji, dowiaduje się, że warunki jej pracy zostały zmienione i znowu ileś tam lat, ileś godzin musi przepracować. Ona jest jakby z takim swoim bratem, androidem, który został jej przydzielony jako opiekun, ponieważ jej rodzice zginęli. No i jakoś tak w zaistniałych okolicznościach dołącza do takiej ekipy, która porywa taki jakiś porzucony statek, aby dostać się na inną planetę i żyć tak jakby du- dużo, dużo du- dłużej, e, używając komór kriogenicznych. No, ale oczywiście jak zwykle, gdy są na tym statku, e, na tym statku pojawiają się nieproszeni goście. Tak mniej więcej się rozpoczyna główna fabuła tego filmu. Film jest jakby taką mieszanką pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej części. Też widać dużo tak jakby zapożyczeń właśnie z Prometeusza. No i tak naprawdę film jest fajnie zrobiony, jest fajny dźwięk, jest fajnie przedstawiona ta stacja kosmiczna, statki i cała oprawa, jeśli chodzi o audiowizualną, stoi na wysokim poziomie, tylko w tym filmie nie zobaczymy nic, czego wcześniej już nie było. Jest to po prostu jakby trochę odświeżany kotlet, połączenie wszystkiego, czego, e, co było tak naprawdę dobre w, w tych filmach typu Obcy i wrzucanie jakby do tego jednego filmu, bo znowu mamy jakąś tam grupę, jakaś grupa znowu się znajduje na statku i na tym statku oczywiście pojawia się nasz słynny Obcy. No i też y, y, jest tam y, coś takiego z Prometeusza, ponieważ jest tam też taki właśnie ala obcy, ala człekokształtny, który właśnie przypomina trochę obcego i trochę człowieka właśnie takiego, jak byli troszkę przedstawieni w Prometeuszu, a także nawet są trochę przypomina nawet te potwory z takiej gry yy, Jak to się... Dead Space, o, z gry Dead Space, które właśnie też były na stacji kosmicznej i które były e, właśnie w taki sposób zmutowane. Ogólnie ta korporacja, w której pracuje nasza główna bohaterka, zajmuje się jakąś taką substancją, która ma być e, i bronią, i jakby lekarstwem, y, ma tak jakby, de, y, bo ludzie po prostu mają mało sił, są mało wydajni, to chcą zrobić tak, żeby byli mocni, silni, cały czas dla nich pracowali, a aby po prostu korporacja cały czas czerpała y, z tego wszystkiego jakby profity, nie? No i jak te umiejscowienie z tego filmu właśnie po pierwszej części, to jest taki motyw, że właśnie oni jakby z tej pierwszej części ten obcy zostanie gdzieś tam wywalony, no i ta korporacja go łapie i przeprowadza na tym obcym badania, aby dowiedzieć się albo, albo jakoś w jakiś sposób właśnie do, dostać tą substancję, aby ona miała taki efekt, jak oni chcą. No i tak naprawdę ten film no nie jest niczym świeżym, no jest fajnie zrobiony, fajnie się to przy- ogląda. Na pewno jak ktoś lubi takie horrory typu science fiction, no to, e, no to będzie w siódmym niebie. No przede wszystkim to też ci, co lubią na przykład, są fani Obcego, no to na pewno będą się świetnie bawić, bo znowu będzie obcy, znowu będzie bitka, będzie bieganie po statku, e, będą potworki biegały gdzieś tam, bo, bo ten obcy się trochę zmienia, nie jest tak jak w pierwszej części, że był tylko jeden i co jakiś czas się pojawiał i, i tam kogoś załatwił. Tutaj tych obcych będzie jakby cała chmara jakoś, jakby się na tym statku oni zorganizowali i zaczęli się rozmnażać. No, sama grafika obcego jest już nam dobrze znana, on się jakoś specjalnie nie zmienił, jeśli chodzi o tą standardową wersję, nie? I też się pojawia oczywiście nasza główna bohaterka, jakiś cyborg, jakiś dziwny gościu i ktoś tam, nie? No i okazuje się, że jedna babka jest w ciąży, później oczywiście tą babkę obcy dopada, on się tworzy i, i, i cała akcja tak naprawdę e, się opiera o tym, że ten e, obcy gania ich i, i po tym statku i jest to jakoś wplątane jakieś takie zrzuty kamer i, i cofanie, i pokazywanie i, i, i właśnie przedstawianie tych obcych, no. Ogólnie tak niecałe, niecałe siedem można temu filmowi dać, bardziej właśnie dla, dla fanów. Nie jest on jakiś tam wybitny, no praktycznie czerpie z tego, e, co już wcześniej było. Taki właśnie odgrzewany kotlet, nic nowego w tym filmie nie zobaczymy. Przede wszystkim przeznaczony dla fanów e, tego gatunku, więc trzymajcie się cieplutko, do następnego razu, subskrybujcie kanał, lajkujcie, a ja postaram się robić następne recenzje. I cześć!